W siedzibie Związku Polskich Artystów Fotografików Oddział Katowice przy ulicy Dąbrowskiego dwa wystawa Dotknięcia Beaty Mendrek. No, dotknięcia same w sobie mówią, że chodzi o człowieka i tak ta wystawa się prezentuje.
Tak, dotknięcia to jest y, dla mnie taki termin, który mówi o tym, że coś dotykamy, nie do końca poznajemy, często zostajemy na tym etapie. Często oczywiście przez to później oceniamy albo nie oceniamy, albo nam się wydaje, że kogoś znamy, ale no przy dotknięciu delikatnym niekoniecznie możemy poznać. Dlatego też te portrety, które się tu pojawiają, są portrety, których nie rozpoznajemy ludzi. To są tylko fragmenty cielesności albo ludzie, którzy ewidentnie są, których tożsamość jakby nie jest istotna w tych portretach, bo to są właśnie takie dotknięcia, takie spotkania, które powodują, że ja się mogę czymś zainspirować, natomiast nie odważyłabym się powiedzieć, że poznałam tą osobę.
Patrząc na zdjęcia, zdjęcie działa na wyobraźnię oglądającego.
Tak, ja myślę, że tak, tak z każdą fotografią jest. Wszystko, cokolwiek oglądamy, czy jest to pejzaż, czy reportaż, czy fotografia taka trochę bardziej osobista, tak działa, że działa na wyobraźnię, że my oglądamy i albo rozumiemy bardzo dobrze temat, ale często, często gdzieś nasza wyobraźnia przez to, co wiemy o świecie, jakie mamy doświadczenia, bardzo często nam pewne rzeczy jeszcze dopowiada, pokazuje to w innym świetle, więc to na, absolutnie obraz działa na naszą wyobraźnię. Myślę, że to jest też siła tego obrazu, każdego obrazu, że, że ma tą wielopłaszczyznowość.
No ta wielowątkowość tych zdjęć wskazuje na to, że spojrzenie fotografa jest dość szerokie.
No tak, no myślę, że ka- tak, ja myślę, że każdy fotograf patrzy szerzej niż tylko na to, na co patrzy, bo zawsze, przynajmniej w moim postrzeganiu y, obrazu jest tak, że zawsze jest to, co ja czuję, jakie mam emocje, co ja w tym momencie myślę.
Przez obiektyw.
Natomiast obiekt jest obiektem, no, tym takim wizualnym, który albo przenosi te moje emocje, albo ich nie przenosi, to już <laughs> zależy od, od sytuacji. Wtedy ta fotografia ląduje w szufladzie, albo zostaje poddana kolejnej transformacji.
Jak długo pani fotografuje?
To takie pytanie powinnam odpowiedzieć, że na, na pierwszą komunię dostałam swój pierwszy aparat. Nie, ja myślę, że ja obrazem zajmowałam się wcześniej, wcześniej malowałam, rysowałam. Fotografia przyszła do mnie gdzieś tam w okolicach ukończenia szkoły średniej, dyplomu. No i potem się zaczęła, zaczęła taka bardziej, ale tak jak mówię, wychodziłam bardziej z, z rysunku, z malarstwa, z jubilerstwa, bo taki jest mój pierwszy zawód. I fotografia przyszła później i już została ze mną do końca. Ale dzisiaj fotografia to nie tylko aparat fotograficzny, to też grafika, to też rysunek, to, to w ogóle obrazowanie, też strefy ogólnie wizualne, multimedia, więc dzisiaj tak naprawdę sama fotografia jest tylko narzędziem do tego, żeby stworzyć coś więcej.
Bardzo dużo osób fotografuje, oto aparaty fotograficzne, telefony z aparatami. No każdy fotografuje, tylko nie każdy widzi.
Tak, to prawda. To znaczy ja ucząc też fotografii młodych ludzi, zawsze im o tym mówię, że nieważne jest jaki macie sprzęt, ważne jest to, co macie w oku i w sercu, bo to powiedział mi kiedyś mój nauczyciel fotografii dawno, dawno temu, ja to do dzisiaj pamiętam. I możemy widzieć fantastyczne rzeczy i ich nie sfotografować, a możemy fotografować coś, co jest w ogóle nieistotne. Więc jakby fotografia to jest przede wszystkim nauka patrzenia i wykorzystywania odpowiednich narzędzi, więc to, czy mamy telefon, czy mamy superaparat, czy, czy cokolwiek innego, nie ma to żadnego znaczenia. Owszem, później to ważne jest, czy piszemy ołówkiem, czy piórem, ale, ale najpierw musimy wiedzieć, co chcemy powiedzieć.
To jest pierwsza wystawa, czy jedna z wielu?
Kolejna wystawa, to jest akurat premiera, bo te fotografie nie były pokazywane wcześniej nigdzie. Część była pokazywana wcześniej na wystawie w Sosnowcu w ramach wystawy Dezyderata, ale ten zestaw jest wzbogacony, zmieniony, trochę inny, także, także tu premiera. Natomiast jeśli chodzi o wystawy, to no, no nie, nie pierwsza, także, ale, ale yy, bardzo ważna.
No dziękuję bardzo, życzę sukcesów na tej fotograficznej ścieżce. A przypomnę, że rozmawiałem z Beatą Mendrek, która wystawia swoje fotografie artystyczne w galerii Z P A F Katowice. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.